Welcome to the Institute of Horror, Valorant's most horrifying house of harrowing. Right this way to the Institute of Horror, Valorant's most horrifying house of harrowing.
Cześć, z tej strony Trelu, a tak wyglądało w zeszłym roku Halloween w grze League of Legends. Ten rok, jak poprzedni, jest również udany. Riot Games zaopatrzyło nas w dosyć ciekawe skiny dla postaci, jak i nową koncepcję mapy Twisted Treeline. Ale zaczniemy od początku, opowieścią Elizy, królowej pająków. <laughs>
Shadow Isles. Mówiono, że nie istnieją. Mityczne wyspy nawiedzone przez duchy i zjawy. Bajeczki dla tchórzliwych dzieci. Ja wiem lepiej. Byłam tam. Gdy tylko znalazłam się na tym terenie, wiedziałam, że coś jest nie tak z tym miejscem. Moja skóra ścierpła, a żołądek ścisnął się z obrzydzenia. To nie było miejsce do życia. Ale gdzieś w głębi czułam, że wyspy powitały mnie. Chciały mnie. Idąc coraz dalej, widziałam wokół śmierć. Upiorne drzewa, trawy i kwiaty zalały mnie przerażającym blaskiem. Było tak cicho i pięknie. Dotknęłam widmowego liścia drżącego na wietrze, którego podmuchu nie odczuwałam. Wtedy zrozumiałam, że śmierć to drugi świat, a ja jestem w jego przedsionku. Potem usłyszałam pieśń. Pieśń pająka. Mój towarzysz krzyknął z przerażenia i padł na kolana. Objęłam go. Powiedziałam, że nie ma się czego bać. Zmierzał przecież do lepszego świata. Zabiorę ich wszystkich do lepszego świata.
Przejdźmy więc dalej do aspektu nowych skinów halloweenowych dla Maokaia, Hecarima, Ryze'a, Twisted Fate'a, Branda czy Fiory. Nie pokażę wam ich w grze, bo przygotowałem dla was zupełnie coś innego, powiedzmy taką małą niespodziankę, ale zanim do tego przejdziemy, pokażę wam mojego gameplaya z Team Fortressa dwa w klimacie halloweenowym. A teraz zapraszam na krótką reklamę z Lola. Jedni już ją znają, a może inni nie.
Coś jeszcze trzeba zniszczyć.
Jest, gdzie jest? Tutaj. Wejdź do tej czaszki i wtedy masz tą tą. A tą książkę błonikom czy coś takiego można ją zabrać?
Binomikon nie.
A, szkoda.
On jest tylko z monokulusa.
Aha, Darkfire nie wyszło.
Inaczej.
Ej, chce ktoś cztery T P albo ma ktoś dać... Ej, nie. Jeszcze. Co można dostać za te takie jakby skrapy? Jakichś trupów czy coś takiego? Co?
Tysiąc za skina zombie dla ulubionej klasy.
No ba, ja mam tak dla Solda już.
Jak, jak, jak? Jak, żeby mieć co? Powtórz. Jeśli możesz. Żeby mieć jakiego skina?
Zombie.
To trzeba, to trzeba siedem. Tak? Aż siedem? Siedem skrapów jest potrzebnych?
Tak, siedem.
Ha. Ja mam na razie cztery. Da mi ktoś trzy.
Wczoraj cały czas mam sześć.
<laughs> Jak można znaleźć pięć, pięć za jednym razem?
To jest zbierany z tych prezentów. Może wypaść jakiś czar, może wypaść właśnie tona tych itemów, a może wypaść po prostu ja, e, jakaś inna rzecz.
A co daje czar?
Czary to są ogólnie takie dodatkowe efekty, na przykład, no nie wiem, zielony płomień do miotacza ognia, czy inne takie rzeczy.
Aha.
Ludzie, ma ktoś niepotrzebny czar, bo mam już do miotacza ognia zielone płomyki.
To ja mogę.
Ja nie mam niczego.
Dasz mi? Dasz mi?
No, za darmo nie, może wymienię za jakiś inny.
No ja na razie nie mam nic. Na, na razie co mam to cztery T. cztery to jakieś coś.
To powiedzmy dwa i jesteśmy kwita.
Tym przynajmniej się nadaje do grzechu.
A oto ta długo wyczekiwana niespodzianka, o której mówiłem. Jest nią nowa postać, zwana Zed Władca Cieni. Przedstawiam wam go na pebie, więc nie ma jeszcze zbytnio opisanych skilli, ale z oficjalnej strony możemy się wszystkiego prawie dowiedzieć. Przejdźmy więc do umiejętności. Powiedzmy, że od razu spodobało mi się jego pasyw, tak zwany pogarda dla słabych. Chodzi o to, że zawsze gdy Zed atakuje przeciwnika, który ma mniej niż pięćdziesiąt punktów zdrowia, zadaje dodatkowe obrażenia magiczne w wysokości ośmiu procent całkowitego zdrowia wroga.
Ołtarze odblokują się za sześćdziesiąt sekund.
Skill pod Q jest nazwany Ostrzym Shurikena. Poprzez rzucenie tego shurikena zadaje on obrażenia fizyczne każdemu celowi, przez jaki przejdzie. Natomiast pod klawiszem W znajduje się umiejętność zwana Żywym Cieniem. A chodzi o to, że cień Zeda wyrywa się do przodu i zostaje w miejscu. Przez krótką chwilę powiela jego zaklęcie. Chodzi o to głównie, że na przykład jeżeli wyślemy swój cień i użyjemy na przykład umiejętności Q albo na przykład M, to klon zrobi dokładnie to samo co my.
Ołtarze zostały odblokowane.
Ale możemy jeszcze użyć ponowny klawisza W, przez co zamienimy się miejscem z klonem. Umiejętność pod klawiszem E to cięcie cienia. Zed i jego cień tworzą smugę cienia, zadając fizyczne obrażenia wszystkim wrogom w pobliżu. Przypomina mi on trochę skilla Katariny pod W. Ale co powinniśmy jeszcze wiedzieć o tym skillu? Jeżeli rzucamy go często, to cooldown skilla W się zmniejsza. W tym przypadku W to jest nasz klon, pamiętajcie. Natomiast jeżeli użyjemy umiejętności W naszego klona i uderzymy tym klonem wroga, za pomocą skilla M, spowolnimy go na jakąś chwilę. A teraz czas na umiejętność pod klawiszem R, czyli naszego ulti, zwane znakiem śmierci. Polega ono na tym, że Zed zatapia się w cieniach, po czym pędzi do swojego celu, zadając mu obrażenia fizyczne. Tworzy również cień za plecami celu, który ponawia jego zaklęcie i zaznacza cel. Po trzech sekundach znak wybucha, zadając obrażenia fizyczne oparte na ilości obrażeń. Natomiast ponowne użycie klawisza R powoduje zamianę miejsc z klonem na tej samej zasadzie co W. Podsumowując tego bohatera, jestem mile zaskoczony ze strony Riot Games. Na pewno go zakupię i możecie się spodziewać z mojej strony gameplaya z tą postacią. Tak więc dziękuję za poglądanie mojego filmiku prawie do końca. <laughs> Ale czeka was jeszcze mała jedna niespodzianka z mojej strony, czyli to, co najbardziej lubicie. Reklama! <laughs>